Dzień dobry wszystkim, witam Was z powrotem na moim kanale o aranżacji wnętrz. Dzisiaj mam dla Was dużą dawkę pomysłów i inspiracji, jak urządzić i ułatwić sobie niewielkie mieszkanie. Jak zrobić, aby ono było praktyczne i funkcjonalne. Na końcu mam fajną niespodziankę. Pokażę Wam takie mieszkanie właśnie nieduże, a urządzone z pomysłem. Także jest ciekawe, interesujące i praktyczne. Ok, ja nazywam się Marek Suchocki, jestem projektantem wnętrz i zapraszam Was do tego odcinka. Zaczynamy! Pomysł pierwszy z tych dziesięciu dzisiejszych udogodnień. Wszyscy wiemy dobrze, że mobilne meble, mobilne urządzenia pomagają nam w takim niewielkim, małym mieszkaniu. Ale prawdę mówiąc, nie zawsze one fajnie wyglądają, nie zawsze są ładne. A co gdyby takie, taki mebel, takie urządzenie spełniało dwie funkcje? Nie tylko było praktyczne, chowane, ale do tego było dekoracją. Główną ideą jest, aby jeden sprzęt mógł spełniać funkcję dwóch innych. Stąd pomysł na stół z obrazem. A może z plakatem, grafiką czy lustrem. To od Was zależy, co bardziej Wam się podoba. No i lepiej będzie pasowało i do Was, i do Waszego wnętrza. Nie zawsze potrzebujemy, aby stół był rozłożony. Druga sprawa, nie zawsze mamy na niego miejsce oczywiście. Poza tym tak naprawdę zobaczcie, to nie musi być tylko stół, bo możemy z tego zrobić nawet biurko z półkami. Prawda, że fajne? No to jak to było fajne, to zobaczcie kolejny pomysł. Dobrze wiemy, jak trudno, ciężko czasami nawet jest urządzić małą łazienkę, taką małą łazienkę w bloku, gdzie każdy centymetr jest ważny, a krzywe ściany, wystające kominy, rury obudowane za nic nam w tym nie pomagają. A co, gdybyśmy mogli tak dopasować sobie brodzik do takiego pomieszczenia, a nie pomieszczenie do brodzika? To, co zrobiła firma Excellent, uważam za świetny patent. Zaproponowała nam brodziki, które, uwaga, możemy sami dociąć do naszych ścian. Zobaczcie, super pomysł. Macie komin w łazience, a nie możecie albo nie chcecie przesuwać kabiny? Spoko, żaden problem. Docinacie do potrzebnego kształtu i wymiaru.
Takie brociki kompozytowe teraz nie tylko dopasujemy kolorem, ale jak widać i kształtem. Fajne, prawda? Tym bardziej, że same sobie są ładne i minimalistyczne. Co ważne, można je kłaść na równo z płytkami, jak i na płytkach, ponieważ są niskie. Mają antypoślizgową powierzchnię i są lekkie, co też jest niebagatelną sprawą. I chociaż mówię tutaj o małych łazienkach, to te brodziki idealnie się też wpasują do dużych powierzchni. No to jak jesteśmy w łazience, to od razu kolejny pomysł. Zawsze tam brakuje miejsca, szczególnie właśnie w tych małych łazienkach. Zawsze tam brakuje miejsca, a panie przecież chcą schować tylko tam pięć siedem kilogramów kosmetyków, trochę chemii gospodarczej, tych kosmetyków pewnie więcej. No ale gdzieś to wszystko trzeba pomieścić. Gdzie? Oto jest pytanie, jak żyć? A może tak wykorzystać fronty szafek? Zazwyczaj mamy szafkę pod umywalką albo wysoki słupek. Można na tych drzwiczkach zrobić miejsce na kosmetyki, czy nie wiem, chociażby papier toaletowy. No albo jak mamy wannę, luksus w małej łazience, to nie musimy już jej zabudowywać przecież płytkami. Można zrobić uchylny front i jak widać sporo rzeczy się tam zmieści. Ok, wychodzimy z łazienki i chodźmy do sypialni. Nie dosłownie oczywiście. E, patrzcie dalej na ten odcinek. W sypialni nie każdym inaczej. W małych mieszkaniach nie zawsze mamy możliwość zrobienia antresoli. No, mieszkanie mamy dwa sześćdziesiąt, no i jest z tym często problem. Ale zobaczcie, na jaki pomysł wpadłem ostatnio, e, robiąc takie mieszkanie w Warszawie. W sumie niewielkie mieszkanie w Warszawie. Trzeba było wygospodarować e, miejsce na sypialnię. Osobne pomieszczenie, ale nie tylko miejsce na sypialnię, nie tylko miejsce na łóżko, ale miała być szafa i jeszcze sporych rozmiarów schowek. Zrobiłem coś takiego. We wnęce znalazła się szafa, łóżko jest podniesione dosyć wysoko, a pod nim spory schowek. Do tego są stopnie podprowadzone i w każdym stopniu jest szuflada. No, prawie w każdym stopniu, no bo tych ostatnim nie można było dać. Oczywiście, jeżeli miejsce nam na to pozwala, możemy pod całym łóżkiem zrobić szafki, taki schowek czy szuflady i dać na przykład drabinkę zamiast schodów. Wtedy z całą pewnością wejdzie nam połowa wszystkich sukienek i butów od kobiet. No dobra, znowu przesadziłem. Może nie połowa, ale jedna czwarta, ale no coś tam włożycie na pewno tych swoich ubrań. Dobra, wychodzimy z sypialni, biegniemy do kuchni. W kuchni, w małych kuchniach, w małych, wąskich kuchniach zazwyczaj jest problem z blatem kuchennym. I to już omówiłem nieraz, o tym wspominałem, że najlepiej, jeżeli mamy te dwieście centymetrów wolnego blatu, wolnego, czyli e, bez zlewu, bez płyty, po prostu takiego wolnego blatu, gdzie możemy swoje zakupy wyciągnąć, czy możemy po prostu przygotować i ulepić pierogi. No ale jak nie mamy, To może warto zrobić coś takiego. Już o tym kiedyś wspominałem w jednym z moich odcinków o kuchniach. Tam, gdzie mamy niewiele miejsca na stół lub nie za dużo tego blatu roboczego, to warto poświęcić jedną szufladę, serio, no tylko jedną szufladę i mieć możliwość rozsunięcia takiego blatu. W małych kuchniach te dwieście centymetrów to jest luksus. A zobaczcie, tutaj, jeżeli rozsuniemy taki blat, to już nam się robi około półtora metra. No różnie, w zależności jak, jaka możliwość będziemy mieli. Niech to będzie metr. To i tak jest dosyć dużo. Normalnie w niewielkich mieszkaniach często radzimy sobie z półwyspem w kuchni, tak? Jeżeli ta kuchnia jest otwarta na salon. Ale nieraz nawet to przeszkadza i no nie ma na to miejsca. Tak więc taki blat, jeżeli rozsuniemy, rozstawimy to, oprócz tego, że mamy to miejsce robocze, to też może służyć nam jako stół. Kończymy obiad, kończymy imprezować, zwijamy i jest więcej przestrzeni. Ok, a jak stworzyć praktyczniejszy pokój dla dziecka? Po pierwsze zobaczcie ten odcinek u góry, bo tam sporo pomysłów i inspiracji dałem. A po drugie zastanówcie się, czy nie warto zrobić takiej antresoli w tym pokoju. Naprawdę nie potrzebujemy tam dużego pomieszczenia, bo to ma być miejsce dla dziecka, a nie do Was. On tam ma się bawić, ma mieć taką swoją samotnię i to nie Wy tam macie wchodzić, tylko to dziecko. Ale dziecko jest zazwyczaj mniejsze niż my. Przynajmniej do pewnego wieku. No ja wiem, że pewnie tatusiom będzie ciężko się powstrzymać i nie wchodzić tam, ale tak jak wspominałem, to ma być miejsce dla dziecka i on tam może mieć miejsce na zabawki, miejsce, żeby pobawić się, posiedzieć z kolegą. Warto wykorzystać miejsce nad łóżkiem, gdzie też nie musimy mieć przecież tak wysokiej przestrzeni, jeżeli dziecko nie lunatykuje. I to jest idealne miejsce. Łóżko, nad tym taka antresola do zabawy. Albo jeżeli nie chcemy już robić takiej antresoli, albo faktycznie mamy tam bardzo nisko, to można pomyśleć tylko o samej siatce pod sufitem i znajdzie się tam sporo miejsca na różne zabawki, pluszaki, no na tysiąc rzeczy od takiego malucha.
Ok, jeszcze jedna sprawa, wracamy do kuchni. Znowu mamy mało tego blatu i co zrobić? Warto zainstalować taki zlew wielofunkcyjny. Są większe, mniejsze te zlewy, ale wszystkie mogą mieć kilka funkcji. Można zrobić z tego ociekacz, durszlak, można na tym położyć deskę do krojenia i powiększyć sobie dzięki temu blat kuchenny. Zobaczcie to, bo to naprawdę jest bardzo interesujące. Mnie się to strasznie podoba. Nie wiem jak Wam, dajcie znać. Ok, jadalnia, kuchnia, łazienka, pokój dziecka było, idziemy do salonu teraz. I tam często w małych mieszkaniach jest ten problem, że nie mamy gdzie posadzić gości. A co będzie, jak nas zaskoczy impreza piąty raz w tym tygodniu? No i jak żyć? Gdzie tych ludzi umieścić? Mam dla Was dwie takie propozycje. Po pierwsze, może warto pomyśleć o takim siedzisku pod oknem. Na nim taki imprezowicz to nie tylko będzie siedział, ale w razie czego i położy się, jak impreza <clears throat> zbyt długo się przeciągnie. Kolejna zaleta to miejsce do przechowywania pod tym siedziskiem. Może to być zrobione w formie pufy, czyli różne pierdółki, zabawki możemy tam chować do środka, ale można na przykład zrobić tak jak tutaj, miejsce na książki, które przecież no, też trzeba gdzieś trzymać. A wiemy, że no, z tym jest kłopot w małych mieszkaniach. Może nie macie okna w salonie, nie jesteście w stanie wygospodarować miejsce pod tym, żeby zrobić siedzisko, ale na sto procent jesteście w stanie wygospodarować troszeczkę miejsca na coś takiego. Na takie fajne, sprytne pufy modułowe. Takie pufy to są takie jak babuszki, matrioszki. Zajmują niewiele miejsca, lecz jak potrzebujemy, to możemy stworzyć wiele, naprawdę wiele siedzisk. Chowają się w jedną pufę, możemy ją postawić powiedzmy pod szafką R T V, a jak jest potrzeba, wyciągamy kolejne. Okej, dobra, i zanim pokażę Wam tą niespodziankę, to mieszkanie, to ostatni dziesiąty pomysł, który tak naprawdę będzie pasował i do salonu, i do kuchni, i do pokoju dziecka. Chodzi mi tu o chowane łóżka. Można zrobić w ten sposób, że dane łóżko zmieni się w meblościankę, w szafę z półkami, ale może być też dodatkową sofą do siedzenia.
Szczerze, naprawdę to jest fajny, interesujący pomysł i w takich niewielkich mieszkaniach na pewno jest wart przemyślenia. I zanim pokażę Wam te mieszkanie, ten projekt, który mnie bardzo się spodobał, prośba, napiszcie komentarz, jaki według Was jest najlepszy pomysł, a może, może macie jakieś inne swoje pomysły, to dajcie znać, niech inni się też zainspirują. I oczywiście liczę na tą łapkę w górę. Ale okej, chodźmy do tej ciekawej aranżacji. Jest to aranżacja wykonana przez pracownię Kartel Design i zobaczcie, jak sprytnie mamy wygospodarowane miejsce. Na całej długości okna mamy siedzisko, a nawet leżankę. Pod nim miejsce na książki. No i to w sumie dosyć dużo y, tych półek jest. Chociaż tego nie widać, to jestem sto procent pewien, że pod materacem też jest miejsce do przechowywania. Taki materac można podnieść i nawet schować się tam. Ok, w ściance przy biurku mamy półki. W łazience mamy i zabudowaną szafę, i półki na ścianie, a jak widzicie, sama łazienka nie wygląda jakoś przytłaczająco. Popatrzcie, w salonie zmieścił się jeszcze spory regał, nawet jest fotel wiszący. I chociaż to mieszkanie nie jest jakoś najmniejsze, bo znam mniejsze, to, to akurat ma czterdzieści metrów kwadratowych, to jak widać jest tu jeszcze sporo przestrzeni. Na pewno jest to przykład dobrze wygospodarowanego miejsca i ładnie urządzonego mieszkania. Jeszcze raz prośba, piszcie swoje pomysły w komentarzach, co według Was przydaje się w takich małych mieszkaniach. Jeżeli Wam się podobało, a wierzę, <laughs> że tak, to liczę na tą łapkę w górę. Kliknij przycisk dzwoneczek, subskrybuj, aby nic się już nie ominęło. Widzimy się za tydzień w takim bądź razie, prawda? A na ten moment bardzo Wam dziękuję, do zobaczenia i cześć!